Strefę już!
A ja kiedy miałem
Chodź atak!
Mnie kiedy głowa bolała.
A ja kiedy nie mogłem się odzywać. Słowie, miałem gardło, że nie mogłem
Piotrek!
Piła.
się w ogóle odzywać.
A ja kiedy miałam...
Rozumiesz?
Kiedy miałam...
Szeroko. Szeroko, kto chce piłę? Kto chce piłkę?
Ja tam nie ciągnie chodzę.
No
Kto chce, Tomek?
Ja tylko raz nie byłem.
ja parę razy nie byłem, bo sparingi były.
Ruch, ruch, Tomi! Zobaczcie, pozmieniać troszeczkę pozycję.
Ja nie byłem, bo ja nie byłem ten, bo na treningach
Bo sparingi były.
ja raz
To jest, panowie? Tomek, nie chcemy grać już?
Tak.
Nie chcecie grać już? Podanie, podanie! Podanie!
się odminęło z Junakiem,
Prawie trzy bramki pod rząd.
Graj, Kuba, graj do końca, spokojnie, na raz.
to ja tak byłem i tak,
Spokój, wyprowadź i porządnie piłkę.
tu jest ten wręcz ten piłka, a nad tym jest bramka, wziąłem taki chodzi, później tam mocno i siada dziura.
Utrzymaj, Kuba. Daj mu! Daj, bo on jest szybszy! Zielonego!
Już szeroko. Michał!
Graj, kasa, kasa, twoja piła! Dobra, a nimi grasz teraz. Dobre, Kuba!
Tak, moja.
Kuba do środka. Graj, Kuba! Popatrz! Dobrze, dobrze, dobrze!
Piłeczka. A nie podpowiadamy sobie w ogóle.
Popatrz, już! Kuba! Kuba!
Oj, oj. Oj, już gra.
Czemu tak nerwowo jest wszystko?
Chowaj się, Patryk, nie chowaj się.
Kasa do strefy. Kasa strefa, zobacz! Piła! Piłka chodzi. Szukaj gry podanie. Dobre! Opanuj i popatrz! Nawijaj! Spokojnie, spokojnie teraz. Zaskocz! Dobre!
Chodź, chodź, Szymon, Szymon, chodź. Chodź,
Ale bokiem, Adrianku, bokiem, bo biegnie tam w tył, dobrze? Wiśnia do zmiany!
Wiśnia!
Wiśnia do zmiany, dawaj, już! Po co Szymek? Spokojnie, Szymek, tam zawsze zdąży. Kacper. Ruch!
Ustawcie mi rzut rożny! Ustawcie rzut rożny! Rzut rożny daleko! Szymek za wcześnie. Jaś gwizdek! Nie na raz! Teraz! Szybciej! Szybciej! Brawo, daj z tego, spokojnie, użart. Brawo, ale dlaczego w niego? W niego nie...
Cicho,
Tak gorąco, to musisz pójść w klatkę, głowie tylko
będziesz na
12 stopni ciepła, jest tam. A później
Ktoś
Ale nie stoimy do ziemi, do ziemi. Brawo. Szeroko!
Patryk! Patryk!
Pokaż siodra! Graj środkiem!
Może być. Ja nie będę biegł.
Szymek. Tomek, zobacz jak kryje. I Szymek szybciej. Do linii, nie do środka. Spokojnie, graj. Brawo.
Dobry.
Pod piłek, Szymek do środka, Szymek do środka! Szymek do środka musi zawężać. Nie daj Besiu teraz.
Jezu, ci przyjechali.
Spokojnie, prowadź.
Niestety chłopak przyjechał z
Prowadzi.
Adi, dawaj.
Chodź, Kacper. Julek na bok obrony.
Daj po linii szybciej. Dawaj, szybciej, Pietrek, te płatki, już, już, hop.
Dobrze, dobra główka. Jeszcze raz, odskocz.
Derwij się od razu. Stoimy wszystko.
Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj.
O mać!
Tak, moja. Już gra, już, szukaj.
Tomek! Tomek! Gdzie masz swoją pozycję? Gdzie jest strefa? Każdy bramkę chce strzelić, a później dostajemy dzwonki. Spokojnie, Szymek. Opóźniaj, opóźniaj. Ale wstawaj od razu, Tomek!
Szymon!
To już mówię.
Super!
Walczyłeś? No to nie dyskutuj i nie gadaj na innych. Bo sam nie robisz powrotu. Do dyskusji wszyscy najlepsi. Szybciej graj. Hop, hop.
Do tyłu. Julek, Julek, odskocz.
Piła. Daj jeszcze raz. Dobre.
Tak, wiesz to,
Lepiej, Tomek. Bardzo fajny pomysł. Tylko dokładności w tym wszystkim teraz.
nie wiem, może się najedli. Ja się teraz nie zapytam, co jedli na śniadanie.
Popatrz.
Choćbym się owsianki najedli. To by był słodko, nie? Nie? Dobra, i to nie wiem.
Daj jeszcze raz. Wiśnia, gaz!
Może się najedli teraz. Tak chciałem zrobić.
Blisko!
Tak, już, jest gra. Już, dwie opcje rozegrania.
Wiśnia, żyjemy, bo bardzo fajne podanie. Strzałem. Strzał ma być, a nie pacjencie.
Nie na raz! Olek opóźniaj, Olek opóźniaj, do tyłu, Olek do tyłu. Olek teraz do tyłu.
Plecy są.
Graj Wiśnia! Graj! Graj Wiśnia! Graj! Dobrze Wiśnia!
Brawo, Kacper. Chodź. Dobrze, bardzo ładna bramka.
Już, już, już! Odbiór! Wiśnia, śpimy! Komu?
Dawaj, dawaj, Patryk, dawaj, dawaj. Już do przodu. Tak, super.
Szybciej Olek, szybciej przyjmuj piłkę.
Brawo, Patryk.
Olo, nie stać, tylko idziemy do piłki w tym kierunku. Staramy się zagrać, tak? Nie ma już nic, okej? Nic się nie stało, graj dalej.
Dobrze, Patryk. Patryk, super, odważnie, bardzo fajnie.
Ruszymy się trochę w tym środku pomocy, czy nie? Dobrze, Olo, o to mi chodzi, odbierasz piłę, teraz środek do...
Do boku, do prawej, do lewej. Okej? Nie dawać żółtego, pracuj na dole.
Graj, tak, graj! Graj mu lewą. Dobre, gaz Kuba! Brawo, popatrz! Do końca, ale ej, spokój! Raz, końc!
No Bober, nie statystuj tutaj. Już jest gra.
Odra!
Mądrzej, Michał, już. Super. Czas jest.
To nic z tego nie wynika!
Patryk, troszkę szybciej gramy.
Mamy szybciej Olek piłę, nie zabiegaj jej!
Chodź, Kacper, chodź. Się rozgrzałeś.
Bardzo dobrze!
Idź do trenera jeszcze, do chłopaków.
Już, już! Gaz Wiśnia, gaz! Gaz, cinaj na bramkę!
Już, no graj, Michał.
Chodź szybciej tu do mnie, możesz się...
Super, świetnie, czas jest, rozgrywamy już.
Powiedz mi, jaki jest sens przyjęcia i oddawania, nikt ci nie atakuje, nikt ci nie atakuje, masz do bramki i oddajesz strzał.
Włączył.
Taki jest sens. Jest sens, tu jest nie tam.
Za dużo. O, czysta pozycja. Ech.
No to po co strzelasz? Podprowadź sobie bliżej, patrz, łatwiej jest. Wyjście strzał, już z daleka, patrz.
Wracamy, wracamy.
Tak trenujemy.
Dobrze, w końcu się rozgląda. Nie ma z przodu, grałem przez tył. Julek, gaz do boku.
Odra, co jest?
Super.
Ładnie.
Dawaj, od razu zasuwamy.
Dobrze, piłeczka chodzi.
Olek, zobacz, Olek, Olek.
No graj, byś do niej doszedł, ci łapie za głowę.
Szybko do przodu graj. Szybciej, Olek!
O, ładnie to robi.
Graj, Olek, graj! Do końca, do końca. Popatrz.
Chodź tu, pogaduchy chcę zrobić, dawaj.
Popatrz, Hop, ale klasa, nie odwracamy się. Piłkę daj tutaj. Ale zobacz, to jest zagranie.
Ech.
Dobry.
Tak? Nie wiem. 8-3 możliwe. Prawa obrona, już.
Kasa kogo kryjesz? Kasa kogo kryjesz? Szybciej graj, zobacz, Besia jest. Obre, opanuj piłkę, opanuj i graj. Daj mu teraz. Hop. Świetnie, ale mocniej, wiary w tym. Normalnie pchanie cały. Kasa komu?
Pobiegałeś troszkę?
Kasa to jest podwórko. To jest podwórko, wykopywanie piłki. Wy nie pójdź, walcz do końca, walcz do końca, to jest.
Dobrze, Kacper. Podziękuj sobie za granie.
Ale już czemu stoimy? Ej, możemy się obudzić w końcu. Możemy się obudzić.
Ale większe odległości, chłopcy, większe odległości.
Tak? Adam na tą stronę, Adam. Normalnie jak nieprzytomny. Pierwszy raz robimy ćwiczenie. Pierwszy raz ćwiczenie robimy, nie? Pierwszy raz ćwiczenie robimy. Zobacz.
Chodźcie. Chodźcie do mnie, czy grali na minutkę. Chodźcie troszkę. Technika przepracuje, szczególnie technika przyjęcia piłki podania, czyli podstawy. Macie zasuwać. Zobacz, jaka fajna pogoda. Pół dnia na boisku z piłką, rozumiemy? Nie przed komputerem biegać, okej? Bo później nie masz siły biegać.
Poszedł ładnie. Ładnie.
Kądziu! Kądziu! Musisz w polu karnym być!
Zaczynamy, miło.
Wyjazd, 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 wyjazd! Nie da się odwrócić, Andrzej! Jest środek pomocy do odbioru piłki! Stoimy w środku we dwóch! Dobrze, Wiśnia, walczy dalej! Decyzja!
Oni nabiegają, nabiegamy z nimi na piłeczkę. Wyprzedzamy.
Mati! Miały być rączki czy nie?
Kopanina, kopanina, szerzej grajcie.
Nie da się odwrócić, brawo Andrew! A tak jest! Pres! Pres! Można! Już, już wyżej, wyżej! Wysoko łapiemy! Nie idź to na raz, nie na raz, Andrew! Nie na raz, nie daj mu się do raz odwrócić. Wiśnia, hop!
Kurwa, ten też teraz.
Utrzymaj! Spokój teraz, rozegraj! Piła! Dobrze! Lepiej! Kuba, omiń go podaniem, no! Dobrze bardzo. Wiśnia!
Czy nie?
Zastaw teraz.
Panienka.
Utrzymaj. Zwód. Dobre! Świetnie! Olek Koprucia jeszcze na długą piłę uważaj.
Dawaj do przodu! Kurwa, po co tam daj?
Teraz, teraz! Przesuwamy całą! Adi! Adrian, walcz mi o piłę teraz! Przesuwaj do środka, Adi! Adi, twoja! Olek! Stoisz? Oluś, do środka, pomóż teraz. Adrian, pomóż. Spokojnie, dobrze, wygonione. Szukaj gry. Hop! Nie na raz, Andrew! Brawo, Andrew! Hej! Hej! Za głęboko jesteśmy! Za głęboko w bramce! Jak nie mamy krycia? Fabi, pokaż się! Trzymaj. Trzymaj. Graj do końca. Spokojnie. Popatrz podaniem. Szybko, gaz! Świetnie, gaz! Ale czemu się odwróciłeś? Spokój teraz. Świetna piła! Pasem, Radek!
Super, już gramy.
Rado! Spodziewamy się grania! Alan.
Kurwa.
Aj, przyjmij! Dobre, spokojnie. Brawo, jeszcze, ale graj, Radek! Spokojnie, Radek. Ale graj, Radek!
Uspokój, uspokój, piłeczka.
Była strata, to jest odbiór! Zaraz. Nie na raz! Dobrze. Olek. Popatrz, popatrz. Ale komu? Ale Fabi, nie uciekaj. Gaz! Utrzymaj to. Ale dawaj do przodu.
Dobra.
Ej, Adi do niego. Do niego.
Ech.
Adrian, Adrian, nie cofaj podanie. Adrian, to nie jest podanie.
Dobra.
Andrzej, pomagaj!
Ech, kurwa.
Adi, to nie jest podanie, to jest trwanie piłki.
Dobrze, dobrze, próbuj.
Ruch, ruch, kto chce piłę? Zamieniamy się.
Fabi, stoisz. Szybciej, Rado. Graj, Radek! Do boku. Hop, hop. Ale Adaś, dlaczego takie ciężkie podanie? Graj, Radek! Jarku, nie wyłączaj mi się. Graj, Radek, graj! Hop, spokojnie. Szypek, utrzymaj! Szypek do piły! Adaś.
Ja,
Adaś, Adaś, oglądamy mecz? Adaś, mecz oglądamy? Piła. Nie tu, Adrian! Graj do końca. Klepa. Świetnie, gaz, Szypek! Szybciej! Głowa w górę! Ale zobacz, Szypek, czemu chcesz w niego zagrać? Jest Wiśnia, wycofaj mi piłkę. Kładka teraz, Skrzypek! Brawo! Opóźniaj jeszcze. Spokojnie. Spokojnie. Ej, gdzie środek pomocy? Kto chce piłę? Kto chce piłkę? Skubani jesteście. Wiśnia, pomagaj teraz. Zobaczcie. Graj. Spokojnie teraz. Linia w górę. Raz, spokojnie. Brawo. Opanuj szybciej. Raz. Super. Brawo, Wiśnia.